Coraz więcej osób interesuje się tak zwanym przerywanym postem, sposobem odżywiania, który polega na jedzeniu tylko w określonych godzinach dnia. Czy to rozwiązanie może być dobre również dla seniorów? Dla wielu starszych osób przerywany post może przynieść korzyści. Badania sugerują, że taki sposób żywienia może poprawić metabolizm, zmniejszyć stan zapalny i wspierać kontrolę poziomu cukru we krwi. Może także poprawiać jakość snu i wspierać procesy regeneracyjne organizmu. Ale uwaga, nie każdy senior powinien stosować ten model żywienia. Starsze osoby często mają inne potrzeby żywieniowe i mogą być bardziej narażone na niedobory, odwodnienie lub spadek energii. Zwłaszcza jeśli przyjmują leki, które trzeba brać z posiłkiem. Dlatego przed wprowadzeniem przerywanego postu warto skonsultować się z lekarzem lub dietetykiem. Wspólna analiza stanu zdrowia pomoże dobrać odpowiedni rytm posiłków. Jak można bezpiecznie zacząć? Zamiast drastycznych zmian warto skrócić okno żywieniowe stopniowo, na przykład jeść od godziny 8 do 18. W tym czasie ważne jest, by posiłki były zbilansowane, bogate w białko, błonnik, witaminy i nawodnienie. Zadbajmy, by senior nie odczuwał głodu, a przerwy w jedzeniu nie były zbyt długie. Równie ważne są regularne badania i obserwacja samopoczucia. Przerywany post to narzędzie, nie moda. W odpowiednim zastosowaniu może wspierać zdrowie, ale nigdy nie powinien pogarszać jakości życia.